Czołem, witam Was bardzo serdecznie na swoim kanale dzisiaj, z tej strony Droso, a to jest seria Bossy. Dzisiaj pójdziemy sobie na bossa Ungreeza. Jest to boss, którego spotkamy w questie The Inquisition Quest w misji szóstej. Wygląda i zachowuje się jak demon, z tym, że zwykły demon, z tym, że nie przywołuje dwóch Fire Elementali, jest trochę silniejszy i szybciej się leczy. Lota z niego żadnego dobrego nie wylecimy, ewentualnie jakiś Health Potion i Mana Potion, ponieważ jest to tak naprawdę boss, który jest tylko do pokonania i do zaliczenia, żeby ukończyć szóstą misję tego questa. Jeżeli pójdziecie na niego w teamie, zaliczony zostanie ten boss tej osobie, która zada najwięcej obrażeń, więc miejcie to na uwadze. Dobra, on już jest prawie zabity. Droga do tego questa, tak jak misję od 4 do 6, znajdziecie w linku, który podam tam wam w komentarzach na dole. Mam nadzieję, że się podobało. Trzymajcie się, cześć.